Gdy Westalianie najeżdżali nową Westroję, nie spodziewali się, że ja i Drago ich odwiedzimy. Musimy przecież uwolnić Bakugany. Żarty się skończyły! Dołączyliśmy do ruchu oporu Bakugan i wzmocniliśmy siły. Razem mamy większą szansę, żeby pokonać Weksosów, odbić nową Westroję i uratować Bakugany. Zwyciężymy, Drago! Bakugan bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc w sobie wielką masz.
Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Drogi książę, zwerbowałem do naszej drużyny byłą członkinię ruchu oporu. <laughs> To Mira Fermin. Jest córką profesora Kleja.
Zawsze umiałeś mnie zaskoczyć, ale tego się nie spodziewałem. Myślałem, że profesor ma jedynie syna.
Co? Książę, skąd wiesz o synu profesora Kleja?
Mój drogi, wiem o wielu rzeczach. O bardzo wielu. Witam cię, Miro. Wiążę z tobą duże nadzieje. Liczę, że pomożesz mi skompletować moją kolekcję.
Kolekcję?
<laughs> Już ci ją pokazuję.
Przecież to...
Na pewno słyszałaś o sześciorgu starożytnych Bakuganach, które uratowały nową Westroję. Na razie zebrałem 5 z nich. Jeden z nich ciągle mi się wymyka. Miro, a może ty go dla mnie zdobędziesz? Na pewno wiesz, jak wygląda. To Pyrus Dragonoid Drago.
Książę Hydronie, pański ojciec chce się z panem połączyć.
Mój ojciec? Dobrze. Możesz mnie z nim połączyć. To wszystko, możecie już iść.
Bakugan Młodzi Wojownicy! Podziemna misja!
Książę Hydronie, jestem bardzo ciekawy, na ilu jeszcze frontach zawiodę się na tobie.
Drogi ojcze, to naprawdę bardzo miłe, że zawsze starasz się wspierać swojego syna.
Jesteś bezczelny. Zapomniałeś, kto z nas jest królem?
Nie śmiałbym. Jaśnie królu, co cię tak zdenerwowało?
Domyśl się.
A, podejrzewam, że niepokoi cię niedawne zniszczenie kontrolerów wymiarów w miastach Alfa i Beta. Ale nie ma powodów do zmartwień. Dopóki działa kontroler wymiaru w mieście Gamma, mamy pełną kontrolę nad Bakuganami. Królu, przecież nie zawiódłbym cię.
Mam nadzieję, że mówisz prawdę. Jeśli nie obronimy miasta Gamma, stracimy wszystko.
Panie, mamy u swojego boku Weksosów. Będą bronić kontrolera wymiaru do ostatniego tchu.
Obyś się nie mylił.
Mówiłem mu, że dam radę. Za bardzo się o mnie martwi. Niestety. Majlin?
Jestem, książę.
Witaj. Lada chwila możemy spodziewać się tu ruchu oporu Bakugan. W grupie te irytujące dzieciaki są odważne, ale udowodniłaś, że osobno nie stanowią zagrożenia. Wiesz, co masz robić.
Wiem, wasza wysokość.
Tylko zostaw mi jednego z tych wojowników na deser.
Jesteś pewien, książę?
Chcę urządzić mały pokaz dla mojego ojca. Udowodnię mu, że nie powinien wątpić w moje zdolności.
Wszystko przygotuję.
Mam taką nadzieję.
Rozpieszczony pajac. Władca od siedmiu boleści.
Halo, Link, słyszysz mnie? Mówi Hydron.
Słucham cię, książę.
Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie.
Do usług, książę.
Niebawem w mieście powinien zjawić się Spektra. Powiedz mu, że Bakugan, którego ostatnio przygotowywał, ma być jak najszybciej gotowy do pojedynku.
Dobrze, książę.
Nasz mały książę jest bardzo niecierpliwy.
Aha, jeszcze jedno, Link. Miej naszego Spektra na oku, dobrze? Mam wrażenie, że próbuje się ode mnie uniezależnić. Jestem pewien, że coś knuje.
Słyszałeś?
<laughs> Masz trudne zadanie. Skoro masz mnie obserwować, Link, to może ci się przydać ten sprzęt. Czas wprowadzić mój plan w życie. <laughs>
Jesteśmy! Oto miasto Gamma!
Jeju! Chłopaki, spójrzcie, jaki wielki kontroler wymiaru!
Nie, Dan. To nie kontroler, to winda łącząca miasto Gamma z pałacem.
Sprytne.
W takim razie, gdzie kontroler wymiaru?
Na dole!
Jej! Całe miasto jest pod ziemią?
Calutkie! Miasto Gamma jest jeszcze pilniej strzeżone niż Alfa i Beta. To właśnie w nim zainstalowano pierwszy, a zarazem najpotężniejszy kontroler wymiaru.
Rozumiem. Jak się do niego dostaniemy?
Tędy. To jest główna winda. Zjedziemy nią prosto do serca miasta Gamma.
To będzie prostsze niż myślałem. Idziemy! Czas zrobić małe zamieszanie.
Dan, stój!
A?
Chyba coś mi tutaj nie gra.
Co masz na myśli?
Rozejrzyjcie się dookoła.
Co? Gdzie?
Weksosi spodziewają się nas, a mimo to nie widać ochrony. Nie ma ani jednego strażnika.
To fakt. Tak jakby zapraszali nas do środka.
Według mnie to pułapka.
Co teraz?
Niestety to jedyna droga do celu.
Dan, co robimy?
Niestety nie mamy wyboru. To ostatni kontroler, który musimy zniszczyć. Bakugany znowu będą wolne. Nie po to przebyliśmy kawał drogi, żeby się teraz wycofywać.
Tak, ruszajmy!
Proponuję to jeszcze przemyśleć.
Ale nic nam to nie da, przecież nie mamy innej opcji.
Właśnie.
Idziemy.
Shun, co ty na to?
Niech będzie. Słuchajcie, musimy być czujni.
Jasne.
Żaden problem.
W takim razie do dzieła!
Tak!
Ruszamy! A więc tak wygląda brama do miasta Gamma.
Hej, Dan! Powinniśmy użyć tamtej windy.
Nie tak szybko!
Kto to?
Volt?
Wiedziałem, że się zjawisz!
Nie wpuszczę was do środka bez walki!
Nie potrwa ona zbyt długo!
Gauntlet! Wystrzał mocy!
O!
Baron!
Ja i Nemus zajmiemy się frajerem. Prawda, Nemus?
Nie ma problemu.
Karta otwarcia! Bakugan bitwa! Chaos Brontis start!
Czas spuścić ci porządne lanie, dzieciaku!
Zapraszam! Bakugan bitwa! Nemus start!
Jesteś zbyt wolny!
Zatrzymam go, a wy pędźcie!
Dobra! Zajmiemy się kontrolerem wymiaru! Pomożecie mi?
Aha.
Zostaliśmy sami! Supermoc aktywacja!
Karta supermocy start.
Bariera moczaru!
Skąd ich tu się tyle wzięło?
Widzę, że dobrze cię karmią!
Niestety, tak mała armia na nas nie wystarczy. To tylko złudzenie.
Hej, to dobrze, nie mamy się czego bać, bo chyba duchy nas nie przestraszą, prawda?
Za to ja napędzę ci stracha!
Nemus do boju! Supermoc aktywacja! A? Co jest?
Ta supermoc to nie tylko złudzenie. Bariera moczarów blokuje ruch rywala. Dodatkowo automatycznie pozbawia go 200 punktów mocy.
Ryk mocy Darkusa!
Karta supermocy start.
Łudziłeś się, że możesz pokonać taką potęgę jak ja?
Nie! Kolejne skuteczne uderzenie. Myślałem, że będzie trudniej.
To nie koniec! Nie straciliśmy wszystkich punktów! Nemus i ja bywaliśmy w gorszej sytuacji! Nie mamy zamiaru przegrać! Karta otwarcia! Pokaż, na co cię stać!
Za mną!
Dobra. A gdzie mieszkańcy?
Tu ich nie ma. Miasto Gamma to ośrodek badań nad Bakuganami. Mimo to bądźcie cicho.
Dobra, postaramy się. Chodźmy dalej.
Słuchajcie, jeśli na naszej drodze pojawią się Vexosi, uderzymy w nich używając pełnej mocy.
Tak!
Juhu! Mamy dla was niespodziankę!
Shadow Prove i Mylene.
Głąby, nie przedrzecie się dalej.
Ktoś wynajął nam dwóch klaunów?
Nie mamy czasu na zabawę.
Marucho.
Co? No co? A, jasne. Dan, ja i Szum zajmiemy się nimi.
A?
Ja i Ingram chcemy się zemścić. Nie tolerujemy sprzeciwu.
Shun?
Mhm.
Dosyć!
Gauntlet!
Wystrzał mocy!
Karta otwarcia! Bakugan bitwa! Aquos Elico Start!
Wzywałaś mnie?
Jeszcze ja! Bakugan bitwa! Darkus Hades start!
Moja kolej! Bakugan bitwa! Ventus Ingram Star!
Najwyższy czas! Bakugan bitwa! Aquos Elfin Star! Drogi pamiętniku, dziś zdemoluję wielkie, złe Bakugany! I zawczasu ostrzegam!
Ja pierwszy! Supermoc aktywacja! Ciało armatnie!
A co z rozgrzewką? Shun, uważaj!
Supermoc aktywacja! Pancerne zwycięstwo!
Elfin, skończ te żarty! Supermoc aktywacja! Niebieska tarcza! <laughs> Na ogień najlepiej działa zimna woda!
La, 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 la! Nic mi nie zrobisz!
Zniszcz je!
Dan, spadajmy!
Dobra, chłopaki, powodzenia! Dacie radę!
Przez ciebie nasze miasto upadnie!
A? Dokąd to się wybieracie? Wracać tu!
Zostaw ich! Oni są na deser.
A? To znaczy?
Hydron chce się zająć Kusą. A my skupmy się na naszym pojedynku. Teraz doładuj swoją kupę złomu, bo zaraz nam tu wykorkuje. Eliko, supermoc aktywacja! Przechwyt mocy!
Nie tak szybko! Supermoc, aktywacja! Delta śnieg morski! Zarządzam! Opad!
Mój poziom mocy się nie podniósł.
Co jest?
Nie wiem! Hades ledwie żyje!
Ważny komunikat! Dopóki będziecie niegrzeczni, wasze moce będą zablokowane! Shun, teraz ty!
Ingram, zabawmy się!
Karta supermocy start.
Supermoc aktywacja! Echo cienia!
Jasne!
Gdzie się podziała?
Spadek mocy Eliko.
Niemożliwe! Może i wygraliście tę bitwę, ale wojnę wygram ja!
Karta supermocy start.
Elfin, powtórzmy to! Supermoc, aktywacja! Strzał gwiezdnego pyłu!
Nastąpiło przejęcie punktów.
I jeszcze raz!
Hades! Skrzywdziła cię? Jak mogłem dać się takiemu wrednemu pacanowi? Aaaa!
Tym razem ja zacznę. Karta otwarcia. Start! Bakugan, bitwa! Ventus Ingram, start!
Już po was, frajerzy! Bakugan, bitwa!
A to co?
To elitarne, mechaniczne Bakugany, które razem z ojcem stworzyliśmy dla księcia Hydrona.
Przekażesz je księciu Hydronowi?
<laughs> Podjąłem decyzję, że jednak zatrzymam je dla siebie. Przekonfiguruję ich receptory i będą reagowały wyłącznie na moje komendy. Będę dysponował najsilniejszą drużyną Bakuganów we wszechświecie. Nie zapominajmy o Heliosie, który otrzyma posiłki, a wtedy pojedynek z Super Dragonoidem będzie lekką przeprawą. <laughs> Nikt nie pokrzyżuje moich planów. Wszyscy będą przede mną klękać. Vexosi, książę Hydron, a nawet i sam potężny król. Moja władza będzie nieograniczona! <laughs> Jeszcze tylko kilka ulepszeń i będą gotowe.
Och, Kis.
Gaz, Mira, tylko dobrze się nimi zaopiekujcie.
Użyjecie ich w bitwie i zdobędziecie potrzebne dane o Percivalu i Drago.
Chcesz, żebym walczyła?
Z całym szacunkiem, mistrzu Spektra. Ale jesteś pewien, że można jej zaufać?
Po raz kolejny podważasz moją decyzję.
Uważam, że to nierozsądne.
Gaz, nie martw się o Mirę. Natychmiast aktywuj transfer.
Tak jest.
A teraz je weźcie. Dankuso i Ace wkrótce nas odwiedzą.
Masz jakiś problem, Nemus?
Który to? Który?
Bakugan Pułapka powinien nam pomóc! Strażnik Chaosu!
Nic ci to nie da! Supermoc aktywacja! Kosa Darkusa!
Zabawmy się w żniwiarza!
Zabawy ostrym narzędziem źle się kończą! Supermoc aktywacja! Tytanowa tarcza! Nemus! Supermoc aktywacja! Włócznia iskier! To załatwi sprawę!
O!
Ha! Stać nas na jeszcze więcej!
Supermoc aktywacja, podział cienia! Powodzenia, Hades!
Ja! No wybierz któregoś!
Nie panujesz nad sobą, więc ja się tym zajmę. Bakugan bitwa! Eliko start! Zmiana domeny!
O tak! Nadciąga chaos Eliko!
Supermoc aktywacja! Mroźny błysk teraz!
Ingram!
Co się dzieje? Nie! A tchórze!
Shadow, na co czekasz?
<laughs> Czas na poważną destrukcję! Supermoc aktywacja! Trójząb fazy!
Elfin, uwaga! Wchodzisz do gry! A! Bakugan, bitwa! Elfin, start! Zmiana domeny!
Mam ochotę na Ventusa! Taniec słońca, wiatru i deszczu! Ventus Elfin rozniesie się w pył! Trzymajcie się mocno! Supermoc aktywacja! Zagłuszenie! Jak na karuzeli! Supermoc zagłuszanie perfekcyjnie odbija atak przeciwnika! Podziękujcie swojemu Eliko!
Dan, co to było?
Ktoś walczy!
W końcu nadeszła moja kolej.
Jesteśmy prawie na miejscu!
Oby wreszcie nic się nie stało.
Wrócimy po nich, gdy wykonamy zadanie!
Dan, przed nami!
O!
Na waszym miejscu nie martwiłbym się o przyjaciół.
To gaz i... Nie wierzę! Mira!
A więc to prawda?
Zaczynamy. Udowodnij swoją lojalność. Chcę to zobaczyć na własne oczy.
Nie mogę uwierzyć, że liderka ruchu oporu Bakugan dołączyła do Vexosów. Będzie walczyła swoimi wszystkimi Bakuganami, a ma ich praktycznie całą armię. Ale nie możemy się poddać. Musimy zwyciężyć, a następnie zniszczyć ostatni kontroler wymiaru. Nie ma znaczenia, że naszym rywalem jest Mira. Wojownik znajduje wyjście z każdej sytuacji. Oglądajcie odcinek Walka twarzą w twarz. Dalej, Percival, do dzieła! Podgrzejmy atmosferę.
Ahoj, żeglarze! Za chwilę spotkanie z Flapjackiem i jego przyjaciółmi w niezwykłych przypadkach Flapjacka w Cartoon Network.